Zaczyna się sezon imprezowy. Czyż nie można choć tego jednego pięknego wieczoru zamienić się w Barbarę Streisand? Można. No właśnie, więc oczywiście można kupić sobie taką szaloną perukę i przez ten jeden wspaniały wieczór być kimś innym. Czy warto udawać kogoś, kim się nie jest, czy jednak lepiej być sobą? Lepiej być sobą, jak to mówią psychologowie, zawsze lepiej być sobą, ale na ten jeden cudowny wieczór można poczuć się jak wspaniała wielka diwa kina i piosenki. No właśnie, sezon imprezowy ma to do siebie, że rządzi się swoimi prawami, czyli dżinsy i białe t-shirty niekoniecznie wpisują się w te klimaty, a co się wpisuje? Plusz. W tym sezonie jest bardzo modny plusz i pojawia się w wielu, wielu sklepach. Czy to będą tylko spodnie, czy to będzie cały garnitur pluszowy plus kamizelka pluszowa, to tylko od nas zależy, czy lubimy takie duże zestawy. Ale pamiętajmy, że jeżeli kupimy pluszowe spodnie i kamizelkę pluszową, to będziemy mogły ten zestaw dwuczęściowy wykorzystać na wiele możliwości, czyli na przykład do pracy, czy na y, wieczór, czy na popołudniowego drinka. Jeżeli zainwestujemy w trzy części, no to tych kombinacji tworzy się ogromna ilość, bo można nosić spodnie tak jak ja, bez kamizelki, a z żakietem można nosić tylko sam żakiet, można nosić same spodnie, można nosić kamizelkę do wielu innych części garderoby. Kolejny kolor srebrny. W tym sezonie króluje kolor srebrny i można oczywiście ubrać się z góry na dół w srebrne ubrania, ponieważ najczęściej widuję srebrne spodnie. Ale jeżeli osoby mnie oglądają już od dłuższego czasu, to w lecie pokazałam już spódnicę, długą spódnicę w srebrnym kolorze i całkiem fajnie to wyglądało. Jeżeli ktoś kupił właśnie taką spódnicę, to może ją teraz wystylizować na sposób imprezowy. Srebrności są na butach, na torebkach, na sweterkach, a nawet dla niektórych odważnych na bluzeczkach, bo również bluzeczki czy cekinowe, czy, ma, czy satynowe. O właśnie, i przechodzimy do spódnic satynowych, które są bardzo popularne od kilku sezonów, ale w tym jak najbardziej Czy srebrna, czy śmietankowa, czy stricte faktycznie srebrna będzie super na imprezę w tym sezonie. Czy to będzie sukienka, czy spódnica? Nieważne. Najważniejsze, że będzie satyna, połysk, mat, coś się będzie poruszało. To jest najważniejsze na imprezie. Robi się klimat takiego hmm, sensualności się robi klimat. Pamiętajmy również, że satyny i zwłaszcza te srebrne czy śmietankowe można połączyć z wełną, ze skórą, z jedwabiem. Więc jeżeli mamy na przykład spódnicę i sweterek, tak jak mój jest z moherku, to idealnie to wygląda. Przy czym można połączyć te kolory z szarościami, z czerniami, z bielami, chociaż ja osobiście w tej srebrnej spódnicy zwyczajowo chodzę w czarnej górze. Nie wiem czemu, przymierzałam już z wieloma różnymi kombinacjami kolorystycznymi i najlepiej czuję się, jeżeli mam ciemną górę i spódnica w srebrnym kolorze. Kolejnym rzeczą to są cekiny. Ja nie posiadam mm, odzieży cekinowej oprócz tej bluzeczki, plus jeszcze sweterka, który ma gdzieś tam przypięte cekinki i jeszcze innego sweterka, gdzie gdzieś tam się przewijają cekinki. Ale stricte cekinków jako w sukience nie, ale nie ma imprezy w tym sezonie bez lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych disco. Nie ma, więc jeżeli kupimy sobie żakiet cekinowy, to super. Jeżeli kupimy sobie sukienkę z cekinów, super. Przy czym H and M wypuściło kolekcję Paco Rabanne i tam możemy kupić um, sukienki z tej najsłynniejszej linii, czyli tak zwanych pancernych sukienek, takich jak zbroja. Firma H and M w sezonie imprezowym właśnie wypuściła tą kolekcję. Złoty kolor. Złoty kolor był modny w tamtym sezonie. Ja pokazywałam wielokrotnie moje złote spodnie z Zary, ale przecież nadal jest to kolor imprezowy. Więc jeżeli tylko uwielbiamy kolor złoty, to możemy go połączyć. Pięknie wygląda z czerniami, pięknie wygląda delikatnym żółtym pudrowym. Nie wiem czemu, ale nie wiem czemu, ale świetnie to wyglądało. Z białą koszulą męską złote spodnie wyglądają fantastycznie. Ogólnie złoty wygląda bardzo ładnie z białym, ale możemy iść o krok dalej i możemy ubrać złoty kolor i połączyć ze srebrem, na przykład tak jak ja łączę złote spodnie i srebrne botki. To tylko od nas zależy. Powtarzam, To od nas zależy, jak się ubierzemy, na co pozwoli nam odwaga i zdolności stylizacyjne. Bez problemu możemy połączyć srebrny kolor i złoty. Złoty kolor niezwykle pięknie, szlachetnie wygląda z czarnym pluszem, czyli na przykład z żakietem pluszowym. Nie zapominajmy o tych szlachetnych materiałach i szlachetnych kolorach, ponieważ złoty, ten nietandetny, taki ciemniejszy, czy nawet szampański złoty pięknie wygląda z pluszem. Nie wiem czemu, ale ta imitacja skóry, czy nawet jeżeli mamy skórzane złote spodnie, z pluszem wygląda jakoś tak faktycznie sensualnie. Więc jak Panie widzicie, są takie zestawy fakturowe, czyli materiałowe, które z, razem ze sobą tworzą nie, niewyobrażalny seksapil, bo złota skóra, ogólnie skóra jest seksualna, plusz jest sensualny, to znaczy delikatniejszy, żeby zrozumieć grę słów. Seks, taki seks faktycznie, skóra, sadomaso, seks. A plusz już bardziej kojarzy się z, tak, z takimi podchodami, o tak bym powiedziała, dłuższa gra wstępna dla, dla dorosłych. No właśnie, więc jeżeli się połączy sadomaso z romantyczną grą wstępną, no to musi być mieszanka wybuchowa. I oczywiście do tego wszystkich zachęcam, żebyśmy się w sezonie imprezowym dobrze bawiły i na przykład na ten jeden wieczór zamieniły się w Julię Roberts, a czemu nie? Też kaszkiet, rude, długie włosy kręcone i seksowna, przypuśćmy, cekinowa sukieneczka bardzo obcisła i wysokie srebrne buty, różowe wysokie kozaki z metalicznym połyskiem czy złotym kolorze królują i na pewno znajdziemy coś se- seksualnego i sensualnego i będziemy mogły połączyć to w całość i być najbardziej rozchwytywaną Julią Roberts na imprezie. Ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się Panie dobrze bawiłyście, bo przecież impreza jest po to, żeby się dobrze bawić, plus świetnie wyglądać. Zachęcam wszystkie Panie, żebyście poszukały swoich idealnych kreacji, w dodatku jeszcze z idealnego tworzywa, czyli materiału, ponieważ mam nadzieję, że udało mi się udowodnić, że jednak połączenia faktura z fakturą daje bombowe zestawienie. Ja dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrypcji i zapraszam do kolejnego filmiku.